Spotkania z uczonymi, wernisaże, pokazy filmów to tylko niektóre z atrakcji IV Radomskiego Festiwalu Filozofii Okna imienia Leszka Kołakowskiego. Zaczynamy w środę 23 maja o godzinie 13 w Resursie. Festiwal zainauguruje debata filozoficzna z udziałem Agnieszki Kołakowskiej i profesora Karola Toeplitza. Po południu o godzinie 17 w Muzeum imienia Jacka Malczewskiego odbędzie się otwarcie wystawy Gabinet profesora Leszka Kołakowskiego, a o godzinie 18 w Klubie Dobrego Filmu zobaczymy ulubiony film profesora Sceny z życia małżeńskiego w reżyserii Ingmara Bergmana. W czwartek 24 maja o godzinie 12 zapraszamy do Resursy na wykład profesora Karola Toeplitza, który opowie o metaforycznym i mitologicznym znaczeniu bajek Leszka Kołakowskiego. O godzinie 17 wystawą Życie jest światłem ze zbiorów Muzeum Sztuki Współczesnej, wykładem dr Moniki Mazur oraz czytaniem fragmentów pamiętników zakończymy rok księdza profesora Włodzimierza Sedlaka, twórcy Polskiej Szkoły Bioelektroniki. W piątek 25 maja o godzinie 16 odbędzie się otwarcie wystawy ilustracji do bajek z Królestwa Lailoni Leszka Kołakowskiego, autorstwa uczniów Szkoły Plastycznej imienia Jacka Malczewskiego. O godzinie 17 zapraszamy na spotkanie z profesorem Antonim Liberą, pisarzem, tłumaczem, reżyserem, wybitnym znawcą twórczości Samuela Becketta. Trzeci dzień festiwalu zakończy premiera spektaklu Kuszenie Świętego Piotra na podstawie tekstu Leszka Kołakowskiego. Spektakl wyreżyserował Włodzimierz Mancewicz, a wystąpią w nim aktorzy Teatru Poszukiwań działającego w Resursie. W sobotę 26 maja o godzinie 12 laureatom Ogólnopolskiej Olimpiady Filozoficznej zostanie wręczona po raz drugi nagroda imienia profesora Leszka Kołakowskiego i Gminy Miasta Radomia. Tego samego dnia o godzinie 17 w pasażu imienia profesora Leszka Kołakowskiego w Centrum Słonecznym odbędzie się koncert Romana Kołakowskiego i Krystyny Kozaneckiej. Kołakowski według Kołakowskiego, filozofia uśmiechu, uśmiech filozofii. W razie niepogody koncert zostanie przeniesiony do Resursy. O godzinie 19 w Resursie pokaz filmu Wygnanie z raju na podstawie scenariusza Leszka Kołakowskiego, a o godzinie 19:15 rozpoczniemy kinematograf filozoficzny, czyli pokaz najlepszych filmów Międzynarodowego Festiwalu Filmu Filozoficznego w Krakowie.
W niedzielę 27 maja swoje podwoje otworzy Teatr Powszechny, gdzie o godzinie 10 aktorzy teatru będą czytać ulubione lektury młodego Leszka Kołakowskiego. Również w niedzielę do Garbatki zabierze Państwa specjalny pociąg Kołakowski. Odjazd pociągiem z Radomia o godzinie 10:38. Na zakończenie festiwalu zapraszamy Państwa na filozoficzne afterparty w kawiarni Parkowa. Specjalne menu profesorskie będą serwować radomskie restauracje Bania Luka, Parkowa i Retrospekcja. Wszystkie wydarzenia festiwalu, oprócz seansów w Klubie Dobrego Filmu, są bezpłatne. Wydarzeniom festiwalu w Resursie towarzyszyć będzie filozoficzne stoisko Księgarni Literackiej imienia Witolda Gombrowicza.